Jak otworzyć kanał YouTube? Jak zacząć, jak otworzyć kanał YouTube? Niby prosta sprawa, otwarcie kanału YouTube jest w zasadzie intuicyjne, ale zanim zaczniecie coś robić, to warto wiedzieć kilka rzeczy i zastanowić się nad nimi. Ja wrócę do tych tematów trochę później jeszcze, natomiast teraz przynajmniej zasygnalizuję, co powinniście przemyśleć. Po pierwsze, jeśli jesteście zdecydowani, na jaki temat chcecie kręcić filmy i wiecie, co chcecie w tym YouTubie robić, bo jest to wasze hobby i chcecie na przykład kręcić filmy o tym, jak budujecie domki na drzewach dla dzieci albo coś innego w tym stylu i wiecie, co chcecie kręcić i co robić, no to bardzo dobrze, nie macie już dyle-, dylematu. Ale jeśli nie jesteście zdecydowani, w jakim kierunku wasz kanał ma iść, albo macie bardzo szeroką tematykę na myśli i chcielibyście ją w jakiś sposób zawęzić, zanim zaczniecie coś robić, to powinniście się zastanowić nad statystykami YouTube'a, przejrzeć te statystyki, zobaczyć, jakie tematy są popularne, ile jest wyszukiwań danego tematu i na tej podstawie decydować, jak się ma nazywać wasz kanał i o czym mają być wasze filmy. Jeśli marzy wam się kariera youtubera i chcecie być naprawdę popularni, no to warto zbadać, czy to, o czym chcecie te filmy publikować, jest popularnym w YouTubie tematem. Jak to zbadać, to, to przejdziemy jeszcze do tego później. W jaki sposób można się dostać do statystyk YouTube'a, jak zobaczyć, jak, co jest popularne i czo-, czego ludzie wyszukują. Natomiast jest jeszcze jedna ważna rzecz, zanim zaczniecie otwierać kanał YouTube. Powinniście się zastanowić, jaki Gmail będzie spinał wszystkie wasze usługi Google związane z tym kanałem. Jeśli prowadzicie firmę i ten kanał ma być powiązany z waszą stroną internetową, a potem również może z kontem Google AdWords albo jeszcze z innymi usługami Google, to warto mieć osobny Gmail, który te usługi będzie spinał. Gmail jest jakby no, loginem i hasłem do wa-, do wszystkich waszych usług Google. I oczywiście możecie używać Gmaila, który jest waszym prywatnym, ale jeśli tworzycie ten kanał YouTube po to, żeby był powiązany właśnie z waszą stroną internetową i z kontem Google AdWords, to może lepiej, żeby nie był to prywatny Gmail, może otworzyć lepiej Gmail, który będzie służył tylko i wyłącznie celom zawodowym, bo potem będzie Wam łatwiej pewne rzeczy rozdzielać. Nie będzie Wam się mieszała poczta prywatna z pocztą służbową, z powiadomieniami od Google, z powiadomieniami od YouTube'a, z powiadomieniami od Google AdWords, jeśli będziecie mieli takie konto i połączycie je w tych usługach. Więc zanim otworzycie kanał YouTube, zastanówcie się, jakim kontem Gmail chcecie te wszystkie swoje usługi spinać. Gmaila zakładam, że wszyscy potrafią otworzyć, nie jest to nic trudnego, a Gmail będzie właśnie nam potrzebny do tego, żeby w jakiś sposób do tego kanału YouTube się logować. I teraz jak się otwiera kanał YouTube? No otwieramy po prostu YouTube, youtube kropka com, tak, taką stronę internetową. I jeśli nie jesteście zalogowani w żadnym Gmailu, no to będzie tutaj na górze po prawej stronie taka informacja: zaloguj się.
Ta informacja będzie pozwalała właśnie uruchomić jednocześnie już jak gdyby konto YouTube. Jeśli natomiast będziecie zalogowani w YouTubie, w, przepraszam, <laughs> w swoim koncie Gmail, a wiele osób jest zalogowanych i nawet nie wie, że jest zalogowanych, nigdy z tego konta nie wychodzi, to automatycznie, jak otworzycie YouTube'a, będziecie automatycznie jakby w swoim kanale YouTube, do które, który jest otwarty na tym Gmailu, na którym w danej chwili jesteście zalogowani. Może żeby to zademonstrować, to ja może tutaj wejdę w jakiegoś Gmaila, zaloguję się na niego. Jest to jak gdyby pierwszy krok, który powinno się zrobić, jak się chce właśnie jakiś kanał YouTube o, o, otworzyć. O, akurat, no zobaczymy, co on mi tutaj wczytuje. Konto, które ostatnio byłam zalogowana, a nie, nawet nie. No widać, że nie byłam zalogowana. Ja tu mam kilka kont, bo obsługuję tutaj różne. Powiedzmy, że wybierzemy to konto. Zobaczymy, co się będzie działo, jak się zalogujemy na to konto. Jesteśmy zalogowani na nasze konto Gmail, tak? Na to konto, które chcemy używać do otwierania kanału YouTube. O, wczytuję tutaj te maile, chwileczkę to potrwa, trzeba poczekać. Dobra, jest. Nie jest to istotne. Przechodzimy, otwieramy znowu stronę youtube kropka com. Czyli pierwszy krok do otwierania kanału YouTube to jest po prostu zalogowanie się na Gmaila, do którego chcecie, żeby ten kanał YouTube był przypisany. Na tego Gmaila, który ma otwierać wszystkie Wasze usługi, a między innymi właśnie ten kanał YouTube. Trochę to trwa. Internet szybki dzisiaj nie jest, ale otworzyło się i jest. Mamy kanał YouTube, tak? I widać, że jesteśmy zalogowani tutaj. Ja jestem zalogowana tu, ja, widać moje, tutaj moją fotkę. Jest jakieś konto Gmail, które jest otwarte i które to wszystko razem z tym YouTube'em spina. I to jest wszystko, jeśli idzie o otwieranie kanału YouTube, o ten pierwszy krok, o uruchomienie kanału, tak? Nie, macie już kanał otwarty, nie widzicie go. Jak się do niego dostać? Jak się do niego dostać i co robić dalej? Żeby się do niego dostać, to wystarczy kliknąć na tą swoją tutaj ikonkę, która, która oznacza, że jesteście zalogowani na jakiegoś Gmaila do jakiegoś konta Google i możecie tutaj otworzyć swój kanał. Jak klikniecie na, tu na to Twój kanał, to się otworzy widok Waszego kanału i widać, że na tym kanale nie ma absolutnie jeszcze nic, nie ma żadnego filmu, bo żadnego filmu nie wgrałam, kanał nie jest dostosowany. Tu jak klikniecie na ten guzik, to się otworzy możliwość dostosowywania kanału, czyli wprowadzania wszystkich tych ustawień, które są potrzebne, żeby kanał prawidłowo funkcjonował.
O tym, jak wprowadzać te ustawienia, to jest już odcinek ustawienia kanału YouTube, część pierwsza oraz ustawienia kanału YouTube, część druga. W tej playliście jest taki film w dwóch częściach. Warto go obejrzeć, żeby wiedzieć, w jaki sposób tutaj się po tych ustawieniach poruszać i co w tych ustawieniach jest istotne. Dobrze, ale ja obiecałam, że wrócimy do tematu statystyk. Jak wybrać temat dla swojego kanału YouTube? No ja się tutaj nie zdecydowałam jeszcze, jak się ten kanał ma nazywać i w ogóle o co chodzi, w jaki sposób to, to ma być. I nie wiem jeszcze, co bym chciała, więc w jaki sposób można sprawdzić tematy w YouTubie, jakie są popularne, czego ludzie szukają, bo jest istotne, żebyście, jeśli nie tworzycie konkretnego kanału YouTube, bo zajmujecie się jakimś tematem zawodowo albo hobbystycznie, czyli na przykład wiecie, że chcecie produkować filmy o tym, jak grać w Minecrafta, albo wiecie, że chcecie produkować filmy o tym, jak y, tworzyć y, origami, albo bukiety układać. To jeśli wiecie już konkretnie, no to macie problem z głowy, bo wiecie, o czym ma być wasz kanał YouTube, jaka ma być ta nisza, w której chcecie produkować swoje filmy, ale również nawet jeśli wiecie, to może jesteście ciekawi, jak dużo ludzi szuka tego typu tematów i w ogóle czy tworzenie tych filmów ma szansę e, przynieść Wam w przyszłości monetyzację kanału, czyli możliwość zarabiania na kanale YouTube. Żeby zarabiać na kanale YouTube, trzeba spełniać pewne określone warunki. Jakie warunki? Jest ich dwa, ale są dwa podstawowe tak naprawdę. Podstawowy warunek to jest mieć tysiąc subskrybentów i mieć cztery tysiące godzin wyświetleń w skali roku. To wygląda, że to nie jest dużo, ale no, <laughs> żeby zdobyć taką ilość, to trzeba jednak mieć widownię, publiczność, czyli jeśli wyświetlacie filmy, które poszukuje w skali miesiąca trzy osoby, trzy osoby wyszukuje dane hasło w YouTubie w skali miesiąca, no to możecie liczyć maksymalnie na trzy wyświetlenia każdego z waszych filmów. No, e, trochę mało. Dlatego te statystyki YouTube'a, zanim zaczniecie coś robić, są dosyć istotne i ważne. Pierwszy sposób, jak w ogóle zobaczyć, czy cokolwiek jest interesujące dla ludzi w YouTubie, to jest bardzo prosty sposób. Jak jesteście w YouTubie, wystarczy tutaj sobie zacząć wpisywać jakieś frazy. Im bardziej popularna fraza, tym YouTube będzie bardziej podpowiadał, co tam może być. No na przykład, jak otworzyć O, i co nam podpowiada? Hmm, wino bez korkociągu, no wiadomo, będzie bardzo popularny to temat, ale kanał, o, kanał na YouTube. No dobrze, jest coś takiego, czyli jednak ktoś to wyszukuje. Nie wiemy, ile osób wyszukuje. Ja wiem, bo sprawdziłam statystyki, więc znowu nie tak dużo, dziesięć sztuk w miesiącu, <laughs> żeby powiedzieć, że nie jesteśmy tak popularni z tym tematyką, ale jak otworzyć kanał na YouTubie, no to nie jest to popularne, dziesięć sztuk w miesiącu. Tu nie zobaczycie statystyk, ale jak zaczynacie cokolwiek wpisywać, to Google Wam podpowiada, Google, którego częścią jest YouTube, podpowiada, co może być dalej. Te podpowiedzi to są przez Google wyświetlane właśnie na podstawie statystyk wyszukiwania. Im więcej ludzi wyszukuje daną frazę, tym większe szanse, że ona się tutaj znajdzie. Jak zaczniemy pisać dieta, to zobaczcie proszę, dieta ketogeniczna, dieta keto, dieta czy cud, blog, redukcja dla mężczyzn w ciąży, dietetyczne obiady, no jeszcze nawet nie skończyłam słowa dieta, a już jest po ileś tam podpowiedzi na ten temat. To jest sposób na, na znalezienie, powiedzmy, jakichś fraz, które są przez ludzi wyszukiwane, ale no nadal nie wiemy, jakie są te statystyki kanału YouTube. Co możemy zrobić dalej, żeby sobie zobaczyć, jakie są, jakie są e, popularne zwroty, albo czy to, czy co, co chcemy tutaj publikować, będzie się cieszyło popularnością i będzie wyszukiwane i znajdowane w tym YouTubie przez jakichś ludzi. No, są dodatki oczywiście do Chrome, bo ja używam tutaj przeglądarki Chrome. Nie wiem, czy to widać, ale w każdym bądź razie używam przeglądarki Chrome. Jeśli otwieram swój kanał tu w przeglądarce Chrome, to mogę, w ogóle dla Chrome są różne dodatki, dla YouTube'a też. I mogę zobaczyć, czy Chrome ma jakieś dla mnie tutaj interesujące propozycje, jeśli idzie o statystyki YouTube'a. Ja wiem, że ma, dlatego Wam od razu to pokażę. Jak się dostać do tych dodatków Chrome? Są dwie możliwości. Albo tutaj Wam się wyświetla na górze na belce taki guziczek aplikacje, pokaż aplikację. Jak na to klikniecie, to się wtedy otwiera strona, gdzie możecie wybrać różne dodatki do Chrome, czyli do tej przeglądarki, którą tutaj mamy otwartą. No i na przykład otwieram właśnie ten sklep, w którym poszukam sobie jakichś bezpłatnych dodatków, które umożliwią mi spra- sprawdzanie statystyk na YouTubie. Są takie. Ta, którą, o której ja w tej chwili myślę, się nazywa TubeBuddy. Nawet jest podpowiedź, podpowiedź TubeBuddy. Otwieram tą przeglądarkę, tutaj tą, tą, tą aplikację, przepraszam, zaczynam się już jąkać, nie jest dobrze. Jest. Mogę ją dodać do Chrome, ona jest bezpłatna w wersji podstawowej i umożliwia sprawdzanie właśnie pewnych rzeczy, jeśli idzie o YouTube'a. Dodajmy ją do Chrome. Otworzy nam się takie okno, dodaj rozszerzenie.
Sprawdzam, no trochę to potrwa, zaraz, zaraz każe mi się zalogować, w jakiś sposób do niej uruchomić. Zobaczymy. Zobaczymy, mam nadzieję, że się otworzy. No, pokazało się informacja, rozszerzenie TubeBuddy zostało dodane do Chrome. To rozszerzenie pojawia się tutaj na górze. Oczywiście no, na tej stronie, na której ja teraz jestem, czyli na chrome kropka google kropka com slash webstore i tak dalej, no, ten dodatek się nie otworzy, bo nie ma sensu. On służy do sprawdzania, co się dzieje w YouTubie. Więc jeśli w tej chwili przejdę z powrotem na swoje konto YouTube, ale może zrobię to tak, żeby było jakby z powrotem przejdę powiedzmy z tego Gmaila, żeby pokazać jeszcze, jak łatwo można się dostać do swojego konta YouTube z Gmaila. Można się dostać klikając tą ikonkę tutaj na górze, która nam otwiera w ogóle właśnie wszystkie usługi Google, łącznie z Google Moja Firma, czy z mapami Google, czy no właśnie z kontem pocztowym, który tutaj jest i innymi dodatkami, ale szukamy YouTube'a, otwieramy sobie YouTube'a. Nasz TubeBuddy, jego ikonka jest tutaj na górze widoczna. Czekamy, aż się ten kanał nasz YouTube otworzy. Trochę to trwa znowu, bo internet ciągnie, ciągnie dzisiaj powoli. Poczekajmy. To nie jest jedyny sposób na sprawdzanie popularności fraz wyszukiwanych, ale przydaje się, bo zaraz zobaczycie, że daje dosyć konkretną informację, nawet w wersji darmowej. Oczywiście, że można zapłacić i mieć wtedy pełniejsze statystyki, ale nie jest to potrzebne chyba. No, naprawdę chyba, że rzeczywiście serio robicie jeden film dziennie i koniecznie chcecie rzeczywiście optymalizować bardzo ten swój kanał i chcecie naprawdę wiedzieć co, gdzie, jak, no to, to, to sprawdzanie statystyk, na jakie słowa kluczowe będziecie publikowali, jest ważne. Ok, otwieramy tutaj, aha, TubeBuddy Sign In Required. Czyli najpierw żąda, żebyśmy się w jakiś sposób zalogowali. No to jest ważne. Po ściągnięciu tego dodatku bez zalogowania się nie da rady. Ale jest ułatwienie, bo można się zalogować z tym kontem YouTube, czyli niczym innym jak tak naprawdę kontem Google, otwieranym tym Gmailem, którego użyliśmy do otworzenia konta YouTube. To wszystko jest ciągle to samo. Ten sam jeden Gmail, który nam otwiera różne usługi, w tym momencie będzie również nam otwierał tą usługę TubeBuddy, tylko że ja w tej chwili, ponieważ ja mam kilka kont, to muszę wybrać, które konto, o które konto chodzi. Chodzi o konto Asia, bo takie konto tutaj mam. O, no oczywiście, potwierdź, tak, tak, wyślij es em es a. To się dzieje zawsze, jeśli ktoś ma kilka kont, to dos-, musi potwierdzać es em es-em, kodem dostanym w es em esie, bo inaczej to nie zadziała.
Wprowadzamy kod, który dostaliśmy przez telefon, za każdym razem inny. Takie wymogi bezpieczeństwa, ale jak już przez to przejdziemy, to ten TubeBuddy będzie działał i będę wam mogła pokazać, gdzie tak naprawdę jesteśmy w tym TubeBuddy i gdzie są statystyki, bo jest to oczywiście aplikacja, która się rozbudowuje i dodają do niej ciągle nowe funkcje. Ok, zalogowaliśmy się, ale teraz jest jeszcze informacja, że TubeBuddy chce uzyskać dostęp do Twojego konta Google. No tak, no bo bez tego, bez tego dostępu nie będzie w stanie tego kanału YouTube waszego obsługiwać, ani też pokazywać Wam różnych rzeczy, które są związane z tym kanałem, więc zapewniam, że ta aplikacja jest godna zaufania i można zezwolić na te dostępy. Ja tego używam, więc od czasu do czasu na różnych kontach. Nie jest to dla mnie jedyne narzędzie, ale takie powiedzmy narzędzie do sprawdzania na szybko. Narzędzie do sprawdzania statystyk YouTube na szybko. Narzędzie do sprawdzania, jak popularne są słowa kluczowe, o których myślę w YouTubie na szybko. To, to, to hasło, słowa kluczowe się przewija w moich filmach bardzo często, co jeszcze raz może wyjaśnię, co to jest tak naprawdę. No, słowa kluczowe to nic innego jak te zwroty, o których myślimy, że ludzie mogą ich używać w jakiś sposób w wynikach wyszukiwania i chcemy wiedzieć, czy te słowa kluczowe są popularne, czy nie. Innymi słowy, słowa kluczowe to jest powiedzmy to, co wpisujemy w wyszukiwarkę. Nieważne YouTube czy Google, po prostu jeśli ktoś szuka usługi krawieckie, to wpisuje w Google'a usługi krawieckie albo w YouTube wpisuje szycie spodni, jeśli chce się dowiedzieć, jak uszyć spodnie. I właśnie te szycie spodni to są to jest słowo kluczowe. I teraz my chcemy wiedzieć, jak to słowo kluczowe, na przykład szycie spodni, jest popularne w YouTubie. Ile osób wyszukuje? No sprawdzimy, czy w ogóle nam się uda cokolwiek na ten temat dowiedzieć. Czyli co robimy? Otwieramy naszego TubeBuddy. Jak to wygląda? Jak klikniecie na tą ikonkę tutaj, jak jesteście w kanale YouTube, to otwiera się tutaj takie okno. No tutaj oni proponują jakieś dodatkowe narzędzia, ale tu po prawej stronie jest główne menu, które ma po pierwsze różne w ogóle funkcje YouTube'a, ale to nie jest istotne, dlatego że te same funkcje macie w zwykłym menu swojego kanału YouTube, więc to dla nas w tym momencie nie jest nic warte, bo możecie te funkcje równie dobrze włączyć sobie, wchodząc w studio twórców i klikając tam na, na te same opcje. Może stąd jest prościej, bo macie to od razu w belce menu na górze. Ok, można tego używać, bo jesteście już połączeni z kanałem YouTube, ale to, o co nam w tej chwili chodzi, to jest Keyword Explorer, czyli tak naprawdę możliwość sprawdzania, jak popularne są słowa kluczowe. No dobrze, ja coś z tym krawcem było, z szyciem spodni. Powiedzmy, dobrze, szycie spodni.
O, proszę bardzo, szyć, tutaj również są podpowiedzi od Google'a, co jest popularne. Szycie spódnicy podstawowej, szycie spodni męskich. Hmm. No dobrze, niech będzie szycie spodni męskich. I zobaczmy, jak to jest popularne. Jestem krawcową, chcę otworzyć kanał z poradami krawieckimi. Czy to jest popularne? No to i tu mamy właśnie e, naszą odpowiedź. E, niestety jest to wszystko po angielsku, więc e, jeśli nie znacie tego języka, będzie Wam trochę trudno. Jeśli natomiast znacie, no to sami zobaczycie, że tutaj tak, jaki jest ogólny wynik tego hasła szycie spodni męskich. Okej, w przedziale żółtym, czyli no nie jest najlepiej. Jeśli co, kanał ma być popularny i filmy mają być popularne, to wasze słowa kluczowe i hasła powinny być raczej na zielonym, jednym albo jeszcze lepiej na tym drugim. Tu widać, jaki jest pojemność jak gdyby tego słowa kluczowego. Też znowu w przedziałach, bo to nie jest wartość bezwzględna, nie podają tutaj liczb, ale w przedziałach można zobaczyć, że jednak to poszukiwanie, ten, ten jest, jest, jest mały popyt na to słowo szycie spodni męskich. Mało osób szuka takiej informacji w YouTubie. I w związku z tym oglądalność waszego filmu, który odpowiada na takie pytanie, będzie dosyć słaba. Ale dla, dla porównania na przykład dajmy na to, niech to będzie jak, yy, nama, nie, nie wiem, jak zrobić makijaż. Powiedzmy, o, jak zrobić makijaż naturalny, albo jak zrobić makijaż krok po kroku. Powiedzmy, makijaż naturalny. To też jest dość specyficzna fraza, to nie jest ogólne hasło, jak zrobić makijaż. Jest jak zrobić, has, jak zrobić makijaż naturalny, czyli już bardzo konkretny. Yy, pojemność tego słowa kluczowego trochę lepiej, nie taki znowu duży, ale jest. Natomiast konkurencja, to jest ten drugi słupek, tak? Nie jest zielone, czyli nie jest zła ta konkurencja, całkiem niezła. I e, możliwość e, o, o optymizacji dla tego słowa jest dość wysoka. Ja, tu jest też jak gdyby ile filmów, ta ostatnia liczba, sto piętnaście tysięcy, to jest informacja, ile jest filmów na ten temat w wynikach wyszukiwania YouTube'a. To też jest dość istotna informacja, sto piętnaście tysięcy, to znaczy, że sto piętnaście tysięcy osób przed Wami utworzyło już taki film, no przepraszam, nie osób, tylko jest sto piętnaście tysięcy filmów na ten temat, które już istnieją w YouTubie. To jest informacja, która daje nam jakieś pojęcie, czy wchodzimy w niszę, która jest już mocno wyeksploatowana i będziemy się musieli bić z bardzo dużą ilością konkurentów, czy też wchodzimy w niszę, która jest malusieńka i mamy szansę łatwo, szybko i przyjemnie z naszym filmem przebić się na szczyty wyników wyszukiwania w YouTubie. Tu są też podpowiedzi, jakie są wyszukiwania popularne, tak? Jak zrobić naturalny makijaż do szkoły, jak zrobić ładny naturalny makijaż, jak zrobić naturalny makijaż oka, takie bardziej szczegółowe frazy. Tak jak mówiłam, to tutaj ym, Podaje nam ciekawe informacje, ale bez wartości bezwzględnych, czyli tak naprawdę nadal nie wiemy, ile liczb, ile osób szuka tego, tej frazy i na jaką oglądalność ten film może liczyć. Niemniej jednak to narzędzie polecam, bo jest to informacja pierwsza podstawowa, która nam może zrobić jakąś selekcję tematów i selekcję słów kluczowych. Poza tym jest ona tutaj za darmo. Jeśli wykupicie oczywiście płatną wersję, to dostaniecie również te wartości bezwzględne, bo to one są e, podawane, ale no niestety nie za darmo. Za pewne rzeczy się płaci. O ile dobrze pamiętam, to chyba wersja taka podstawowa tego narzędzia to kosztuje dziesięć dolarów miesięcznie. Ale tak jak mówiłam, niekoniecznie trzeba tego używać. Są jeszcze inne narzędzia darmowe. Ja w planszy końcowej podam link do strony, w której jest darmowe narzędzie, które też wyświetla jakieś, wyświetla statystyki. Kolejnym narzędziem, w którym możemy sobie za darmo sprawdzić statystyki i trendy wyszukiwania w Google, jest Google Trends. Strona nazywa się trends kropka google kropka com i tutaj możemy sobie sprawdzić nasze słowo kluczowe. Było to w tym wypadku, nie wiem, szycie, szycie spodni. Zobaczymy, aha, to, no, o ile dobrze wiem, to chyba nie będzie tych statystyk, bo już tam raz sprawdzałam. To powiedzmy coś bardziej popularnego, czyli na przykład gry planszowe. Bo planujemy zrobić kanał z instrukcjami do gier planszowych albo z recenzjami tych gier, więc zobaczmy, jak one są wyszukiwane. Gry planszowe. Musimy ustawić oczywiście tutaj kraj, w którym wyszukujemy, bo Stany Zjednoczone nas nie interesują, tylko chcielibyśmy zobaczyć statystyki dla Polski, ponieważ jak będziemy szukać ogólnie w całym świecie albo w jakimś innym kraju, to te statystyki nie będą prawdziwe, więc yy, warto o tym pamiętać, żeby tutaj sobie znaleźć Polskę. Jest, proszę bardzo, gry planszowe i zaczynamy. Klikamy Enter i ro-, sprawdzimy, jakie nam tutaj podpowie trendy wyszukiwania dla gier plan-, planszowych. To będzie po prostu pokaz, jak w skali roku, miesiąca na miesiąc, zmieniają się te trendy. Tutaj pojawia się ekran, w którym można trochę więcej ustawień pozmieniać. Na przykład można zobaczyć te, te trendy wyszukiwania albo z ostatnich dwunastu miesięcy. No ale poczekajmy chwilę, aż to się załaduje. Dobrze, no jest dwu-, dwunastu miesięcy i tutaj możemy zmienić, to może być z ostatnich czterech godzin, tak? Jeśli nas to interesuje, albo z ostatnich siedmiu dni, albo nawet, jak widać, z ostatnich pięciu lat, bo to też Google oferuje, ale powiedzmy w skali roku to jest to miarodajne, bo rok to jest wystarczająco, żeby statystyki były, były w jakiś sposób miarodajne i można też zobaczyć, jak to się zmienia z miesiąca na miesiąc. Ale to, co tu oglądamy, to są statystyki wyszukiwania Google, a to, co nas y, powinno interesować, to nie wyszukiwarka Google, tylko Nie wyszukiwanie grafiki, nie wyszukiwarka wiadomości, nie zakupy, tylko wyszukiwarka w YouTube. Bo interesuje nas tak naprawdę, ile osób w YouTubie wpisuje tego typu hasło i szuka tej tematyki. No i tutaj widzimy, że w najlepszym czasie, czyli gdzieś tam w listopadzie, gdzie wszyscy szukają prezentów świątecznych, hasło gry planszowe jest wpisywane w YouTube'a sto razy. sto razy dziennie to jest maks. A w trochę gorszych y, miesiącach, no to tak przeciętnie koło dwudziestu dwóch albo nawet dziewięciu razy dziennie, dwudziestu razy dziennie. No nie jest to dużo. Będziemy mieć hmm, powiedzmy dwadzieścia szans na wyświetlenie naszego filmu dwudziestu osobom w ciągu jednego dnia. Nie jest to też może tragicznie mało, dlatego że na przykład hasło jak otworzyć kanał na YouTubie albo <laughs> jak wprowadzić ustawienia kanału YouTube wyszukiwane jest dziennie tylko dziesięć razy. Sprawdziłam, wiem. A więc e, gry planszowe no, nie jest najbardziej popularnym hasłem, ale też nie, nie jest tragicznie e, mało wyszukiwanym hasłem. Można sobie po prostu policzyć na podstawie tego typu statystyk, czy mamy szansę nasze filmy wyświetlać odpowiednio dużej publiczności, żeby zebrać te cztery tysiące godzin wyświetleń w skali roku. A tyle musimy mieć, jeśli chcemy zarabiać na kanale YouTube. tysiąc subskrybentów i cztery tysiące godzin wyświetleń. To jest dużo czy mało, to już zostawiam Wam do <laughs> rozważenia. Jest to realne i jest to do zrobienia, zwłaszcza że są pewne sposoby, które w tym pomagają. Jeśli natomiast te narzędzia darmowe, które pokazałam, są za mało dokładne, czy też nie dają Wam odpowiedzi na wszystkie pytania, które chcielibyście, to ja posiadam oczywiście pewne płatne narzędzia i również zajmuję się taką usługą jak sprawdzanie słów kluczowych, czy dopasowywanie słów kluczowych do, do konkretnej tematyki. Można taką usługę u mnie zamówić. Wystarczy do mnie napisać. E-mail znajduje się w planszy końcowej. Zapraszam, mogę w tym temacie pomóc.